Yo, jak maluję, to się dobrze czuję, widzę pędzelki, biorę je do ręki, bo jak maluję, to się dobrze czuję, biorę i pędzelki do swojej ręki. No i tak wstaję nad ranem, dlatego dzisiaj, kochanie, nijakim chamem nie jestem, dlatego nareszcie mam pomysły, i mi przyszły do głowy pomysły. Robię biznes, cisnę, zapierdalam się, staram, maluję, buduję to, co chcę, dlatego wiem, że się postaram, więc wiara dorzuca mi dolara, no bo tak się podoba im te rysunki, malunki, dlatego dzisiaj jest ta cisza, maluję przy moim warszta- warsztacie, na mojej i chacie, bo tak mi się to podoba, dlatego dzisiaj myślę sobie ta osoba, może to w końcu kupi, a może się i udupi. Jak ja maluję, to się dobrze czuję, widzę pędzelki, więc biorę je do ręki. Jak ja maluję, to się dobrze czuję, widzę pędzelki, biorę je do ręki. Jak ja maluję, to się dobrze czuję, biorę pędzelki do ręki. Bo jak ja maluję, to się dobrze czuję, biorę pędzelki i do ręki. No tak, maluję, bo się dobrze czuję, chcę zarobić jakieś bejmy, dlatego dzisiaj sejmy. Mówią do mnie tak skromnie, może coś mi namalujesz? Chuje, nie, spadajcie stąd, bo to mój kąt, ja wylewasz mi tą farbę, dlatego dzisiaj z tą farbę i mówię, pojadę kolego, bo czego? No czego tego, bo jak to mogłeś tak rozwalić i dlatego dzisiaj się tak pochalić i tak pokazałeś mi, jak te dni wyglądają, ale co, ludzie przeglądają te obrazki, dlatego dzisiaj są te czaski, oni brzeszczą, dlatego dzisiaj nareszcie, nareszcie, gościu, sprzedałem to, bo co, nie zejdę na dno, a nawet jak zejdę, to dzisiaj te bejmę wyciągnę, dlatego dzisiaj nie wiem, z której strony będą, ale za to tutaj, koleżko, zrobię to, jak tylko chcę, więc mówię, ble, co ja chcę, no kurwa, żeby kumpla kupowali je, bo ja chcę zarobić, ja chcę, dlatego dzisiaj jadę na czasy, bo tak tutaj się zarobiło, bo tutaj coś pięknego było. Robię to artystycznie, dlatego dzisiaj musi być zajebiście. Jak maluję, to się dobrze czuję, biorę pędzelki i do ręki. Jak maluję, to się dobrze czuję, biorę pędzelki i do ręki. Jak maluję, to się dobrze czuję, się dobrze czuję, biorę pędzelki i do ręki. No tak, gamonie, po której stronie jesteście? Po tej kolorowej czy po tej swojej? Dlatego dzisiaj co ja robię? No pracuję, więc chuje, zejdźcie mi z drogi, jestem w tym pokoju, zostawcie mnie gnoju w spokoju. Bo tak, ja potrzebuję ciszy, dlatego dzisiaj co on mi obwisi mnie te farby, dlatego dzisiaj są te fajne i kolorowe. Myślę sobie, co namalować, a żeby tutaj się nie rozchorować. Malowanie na ścianie to nie to samo jak to artystycznie, dlatego dzisiaj idźcie i zobaczcie, jakie to jest zajebiste. Jak ja maluję, to się dobrze czuję, biorę, biorę pędzelki i do ręki. Jak ja maluję, to się dobrze czuję, biorę pędzelki i do ręki. Jak ja maluję, to się dobrze czuję, biorę pędzelki i do ręki.
Yo, jak maluję, to się dobrze czuję, widzę pędzelki, biorę je do ręki, bo jak maluję, to się dobrze czuję, biorę i pędzelki do swojej ręki. No i tak wstaję nad ranem, dlatego dzisiaj, kochanie, nijakim chamem nie jestem, dlatego nareszcie mam pomysły, i mi przyszły do głowy pomysły. Robię biznes, cisnę, zapierdalam się, staram, maluję, buduję to, co chcę, dlatego wiem, że się postaram, więc wiara dorzuca mi i dolara, no bo tak się podoba im te rysunki, malunki, dlatego dzisiaj jest ta cisza, maluję przy moim warszta- warsztacie, na mojej i chacie, bo tak mi się to podoba, dlatego dzisiaj myślę sobie ta osoba, może to w końcu kupi, a może się i udupi. Jak ja maluję, to się dobrze czuję, widzę pędzelki, więc biorę je do ręki. Jak ja maluję, to się dobrze czuję, widzę pędzelki, biorę je do ręki. Jak ja maluję, to się dobrze czuję, biorę pędzelki do ręki. Bo jak ja maluję, to się dobrze czuję, biorę pędzelki i do ręki. No tak, maluję, bo się dobrze czuję, chcę zarobić jakieś bejmy, dlatego dzisiaj sejmy. Mówią do mnie tak skromnie, może coś mi namalujesz? Chuje, nie, spadajcie stąd, bo to mój kąt, ja wylewasz mi tą farbę, dlatego dzisiaj z tą farbę i mówię, pojadę kolego, bo czego? No czego tego, bo jak to mogłeś tak rozwalić i dlatego dzisiaj się tak pochalić i tak pokazałeś mi, jak te dni wyglądają, ale co, ludzie przeglądają te obrazki, dlatego dzisiaj są te czaski, oni brzeszczą, dlatego dzisiaj nareszcie, nareszcie, gościu, sprzedałem to, bo co, nie zejdę na dno, a nawet jak zejdę, to dzisiaj te bejmę wyciągnę, dlatego dzisiaj nie wiem, z której strony będą, ale za to tutaj, koleżko, zrobię to, jak tylko chcę, więc mówię, ble, co ja chcę, no kurwa, żeby kumpla kupowali je, bo ja chcę zarobić, ja chcę, dlatego dzisiaj jadę na czasy, bo tak tutaj się zarobiło, bo tutaj coś pięknego było, robię to artystycznie, dlatego dzisiaj musi być zajebiście. Jak maluję, to się dobrze czuję, biorę pędzelki i do ręki. Jak maluję, to się dobrze czuję, biorę pędzelki i do ręki. Jak maluję, to się dobrze czuję, się dobrze czuję, biorę pędzelki i do ręki. No tak, gamonie, po której stronie jesteście, po tej kolorowej czy po tej swojej? Dlatego dzisiaj co ja robię? No pracuję, więc chuje, zejdźcie mi z drogi, jestem w tym pokoju, zostawcie mnie gnoju w spokoju. Bo tak, ja potrzebuję ciszy, dlatego dzisiaj co on mi obwisi mnie te farby, dlatego dzisiaj są te fajne i kolorowe. Myślę sobie, co namalować, a żeby tutaj się nie rozchorować. Malowanie na ścianie to nie to samo, jak to artystycznie, dlatego dzisiaj idźcie i zobaczcie, jakie to jest zajebiste. Jak ja maluję, to się dobrze czuję, biorę, biorę pędzelki i do ręki. Jak ja maluję, to się dobrze czuję, biorę pędzelki i do ręki. Jak ja maluję, to się dobrze czuję, biorę pędzelki i do ręki.